Z nami trener gospodarzy Wojciech Łobodziński. Witam, trenerze.
Dobry wieczór.
Bardzo proszę o kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania na początku.
<clears throat> Zacznę od tego, że no, mieliśmy przed meczem trochę problemów i nie chciałem o tym przed meczem mówić, ale mieliśmy wirus i Marcin Dobrotka i Przemek Stolc. Do ostatnich minut walczyliśmy o ich, o ich, o, o to, żeby w ogóle zagrali w tym meczu, no bo, bo, bo mieli biegunkę, wymiotowali i, i, i naprawdę było bardzo trudno nam ich doprowadzić do, to dzięki naszemu sztabowi medycznemu udało się to. I, i, i naprawdę mocno, mocno walczyli. Jeżeli chodzi o, o sam mecz, to bym podzielił na dwie fazy. Pierwsza to ta pierwsza połowa, która była słaba w naszym wykonaniu i tu było widać ogromną jakość Lecha. Chociaż myślę, że możemy mieć trochę pretensji do siebie, my jako sztab i, i myślę, że zawodnicy również, że, że trochę źle zakładaliśmy ten pressing i e, trochę odwróciliśmy to w przerwie, mieliśmy na to trochę czasu i analizy, więc, więc zmieniliśmy sposób atakowania Lecha i, i to dawało nam efekt. Przy odrobinie szczęścia mogliśmy strzelić bramkę, no ale też trzeba sobie wprost powiedzieć, że jeżeli chodzi o tą jakość piłkarską, Lech naprawdę wyglądał bardzo dobrze i, i to operowanie piłką było naprawdę na, na dobrym poziomie. Cieszę się też, że, że, że młodzi chłopcy, którzy zagrali w drugiej połowie, się nie przestraszyli i, i naprawdę odważnie zagrali. I gratuluję Lechowi awansu zasłużonego. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania? Pan Przemek?
Dobry wieczór, panie trenerze. Przemysław Olszewik, Przegląd Sportowy. Od początku pana pracy w Gdyni pan, że to jest młody zespół, który można lepić po swojemu. Teraz pytanie takie przyszłościowe, jakie lekcje i jakie doświadczenia z takiego spotkania, choć przegranego, może właśnie w szczególności ci młodzi zawodnicy wyciągnąć? To jest pierwsze pytanie. A drugie, jakie uczucia miał pan w głowie w pierwszej połowie, kiedy Karol Czubak był w sytuacji sam sam, gdzie mógł wyjść na prowadzenie i no ten mecz mógł wyglądać zupełnie inaczej?
Czy zacznę od drugiego pytania. No takie momenty są przełomowe czasami w meczu, mimo że, że nie szło nam jakoś specjalnie, to, to ta bramka mogła zmienić oblicze tego, tego meczu. <clears throat> Ale jeżeli chodzi o, o to pytanie o tych młodych chłopaków, no myślę, że Wojtek Zieliński, który bardzo długo czekał na swoją szansę, on, on, on ma o tyle problem, że ma bardzo sporą rywalizację w środku pola i po prostu dzisiejszym, na dzisiejszy mecz sobie zasłużył i, i się nie przestraszył. I to jest taki e, proces, który, który da im e, kolejne bodźce do tej pracy e, dalszej, bo, bo są kolejni, czekają kolejni na szansę i, i jeżeli chodzi o, to ja już powtarzałem nieraz, że, że Arka Gdynia dostarcza młodych piłkarzy i, i ja praktycznie, jeżeli tylko mogę, na wszystkie mecze juniorów chodzę i, i, i co chwila tam sobie kogoś dobiorę, więc No, każdy kiedyś zaczyna, każdy dostaje szansę, też fajnie, że w takim, w takim wyjątkowym meczu.
Andrzej Ciecierski, Telewizja Polska w Gdańsku. Panie trenerze, przegraliście z zespołem, nie macie co oszukiwać, który ma jakość, ale przed wami dwa, no takie bym powiedział, kluczowe mecze, które zamkną i, ten, i tą rundę, no nazwijmy przedłużoną, i ten sezon. I chciałem się zapytać o Adamczyka, bo zszedł z kontuzją, czy coś możemy więcej powiedzieć, no bo dla pana chyba w tych dwóch meczach każdy zawodnik będzie się liczył podwójnie.
No, mam nadzieję, że to nie będzie nic takiego poważnego, no chociaż yy, my wiemy, że, że Adaś miał problemy już z tym kolanem i to jest to samo kolano, więc poczekamy, nie chcę tam jakichś ferować i, i wyroków za wcześnie, dramatyzować za bardzo, bo teraz już mówi, że, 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 że chyba nie będzie tak źle, ale musimy, musimy go zbadać i, i no to była duża strata dla nas, no nie oszukujmy się. No i tyle, no czekamy, czekamy na diagnozę.
Czy jeszcze są pytania? Jeśli nie, dziękuję trenerze.
Dziękuję.
Jest z nami trener gości John van den Brom, witam serdecznie. Oraz będzie nam pomagał, tłumaczył trenera Adrian Gałuszka, witam serdecznie.
Dobry wieczór.
Na początku bardzo proszę trenera o kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania.
Yeah, first short comment. Some game.
Yeah. Of course, very happy with uh, with the result that we go to the quarterfinal, to the next round. That was uh, was the first job what we have to do today. Um, I think if you analyze the game, the first half was was good, was good. I think we play a good game. We can find uh, good uh, the the players in between in the half spaces. We also create some some good chances, but also the goalkeeper saves a lot of uh, yeah. Great, um, great opportunities of us. Um, good moment just before halftime that we scored a goal, but the second half was uh, was not so good in my opinion. Uh, I think Arka was better than uh, they play um, yeah quite easy the long ball. They can get uh, not not that many chances honestly, but yeah, it is always dangerous because especially with uh, with the striker with Ciupka, he's a, he's a big one. And um, but we have to take care of that, and yeah, we did that till the end. And um, what I said, I'm I'm really happy that we uh, that we go to the next round, and that was uh, the most important uh, of the night.
A więc przede wszystkim jesteśmy dzisiaj zadowoleni z tego, że wywalczyliśmy awans do kolejnej rundy. To było naszym najważniejszym zadaniem dzisiaj. Jeżeli e, analizujemy to spotkanie, to trzeba powiedzieć, że pierwsza połowa była w naszym wykonaniu dobra. E, szukaliśmy sobie miejsca, stwarzaliśmy szanse. Kilka razy bramkarz Arki też pomagał tej drużynie w zachowywaniu e, czystego konta. Dobrym momentem na pewno e, było dla nas to, że udało nam się strzelić gola tuż przed przerwą. To było bardzo ważne dla losów tego spotkania. Muszę też przy tym przyznać, że druga połowa w naszym wykonaniu była nieco gorsza. Arka dosyć łatwo operowała piłką, szukając takich dalszych podań
Za naszą linię obrony. To jest zawsze niebezpieczne dla drużyny broniącej. Musi cały czas pozostawać skoncentrowana, tym bardziej, że Arka dysponowała groźnym zawodnikiem, jakim był Karol Czubak, silny, groźny zawodnik. W związku z tym musieliśmy do końcowych minut koncentrować się na tym, żeby bronić tego rezultatu i wystrzegać się błędów w obronie, ale tak, najważniejsze pozostaje to, że awansowaliśmy do kolejnej rundy.
Dziękuję. Czy są pytania? Bardzo proszę, pan Przemek.
Dobry wieczór, Przemysław Olszewik, Przegląd Sportowy. Na początek gratulacje dla pana trenera zwycięstwa w dzisiejszym spotkaniu i awansu. I tak jak pan trener wspomniał, że druga połowa już to była inna gra Arki i zaczęła grać znacznie lepiej. Czy nie myślał trener o szybszym dokonaniu kilku roszad w składzie i, mówiąc kolokwialnie, zabiciu tego spotkania, przejęcia nad nim większej kontroli?
Okay, so speaking about the second half and Arka playing good in this moment, did you think about earlier changes in your squad in order to kill the game and perhaps take the control?
Of course, you're always uh, watching, but it's it's everybody always think if you change that you can change the game also, and uh, this is also most of the of the time that's what you what you're doing, what you hope that you that you change some some positions, some players, and that you get the control uh, back in the game. But today I think it was was very difficult, and um, also because uh, the players are fit, so they are not asking for uh, for subs. But at the end, uh, I think you have to find uh, the the conclusion that that what, what I said also to the players in the dressing room, that we uh, yeah we fight till the end. Doesn't matter who was on the pitch, everybody fighting for the result uh, that we go on. And for me that was fantastic to see in this uh, moment, uh, almost in the end of the first round uh, last uh, last week. We go now, and yeah, if you can do this, um, yeah, like we did today, that is uh, for me it's very positive.
Tak, zawsze jest to takim rozwiązaniem, że wydaje się, że wystarczy poszukać tych zmian, żeby przejąć kontrolę nad meczem. To nie zawsze jest aż takie e, łatwe i dzisiaj też to było trudne z tego względu, że też zawodnicy nie zgłaszali żadnych urazów, nie zgłaszali żadnych problemów zdrowotnych. Każdy z nich, z tych, którzy przebywali na boisku, był zdrowy, chciał grać, więc finalnie też powiedziałem zawodnikom, że najważniejsze było to, że walczyli do końca, że pokazali ten charakter i w sferze mentalnej to spotkanie dobrze rozgrywali do końcowych minut. To tym cenniejsze w perspektywie tego, co też wydarzyło się w ostatni weekend, bo ponownie udało nam się to pokazać, więc idziemy dalej. To jest dzisiaj dla nas istotne.
Jeszcze jedno? Pan Przemek? Nie. Czy są jeszcze jakieś pytania? Czy nie? Dziękuję.
I, I only want to say all the best for Arka. The first round they are really good. I hope the second round also that they promote to Ekstraklasa. We are a friendly club, so thank you and all the best.
Thank you.
Na koniec serdeczne życzenia dalszej walki o powrót do Ekstraklasy i e, trener będzie trzymał kciuki za Arkę.
My także. Powodzenia w pucharze w lidze.
Dziękujemy.
Dziękuję.